Jesteśmy we Wrocławiu na torach wyścigów konnych. E, trener Robert Świątek, dzisiaj jest szóstego września, szczęś-, szczęśliwy, e, chociaż nieco zmęczony po Wielkiej Wrocławskiej. E, ale ciekawostkę masz nam do powiedzenia, niezależnie od tego, co się działo na torze.
E, tak, no miałem w sobotę właśnie przed Wielką Wrocławską, e, e, to miał być zupełnie spokojny dzień, konie były świetnie przygotowane, czekaliśmy już na dzień wyścigowy, ostatnie e, szlify, e, ale okazało się, że jak to życie lubi płatać figle, dzień wcale nie był taki spokojny. Otóż trzy konie, które zazwyczaj chodzą na tym padoczku, który mamy tutaj e, za mną, e, poszły na zupełnie inny padok i okazało się, że w swojej łapczywości zaczęły podgryzać korę akacji. Sięgały, wyciągały szyję i podgryzały korę akacji. Niestety akacja dla koni jest trująca. Pojawiły się natychmiast objawy kolkowe, perystaltyka zrobiła się praktycznie zerowa i no niestety musieliśmy szybko działać. Mam już wypraktykowane.
Czy groziło kolką, mówiąc krótko?
Groziło kolką. Kolka, jak wiadomo, może być zabójcza dla koni. I oprócz podania aktywnego węgla przy takim zatruciu, zawsze pierwszy z ruchów, jaki wykonujemy, to jest podanie dużej dawki probiotyków. Po takiej dawce probiotyków przede wszystkim poprawia się perystaltyka, dlatego że one działają bardzo gwałtownie, bardzo mocno pobudzają żołądek, jelita do pracy. No i okazało się, że oczywiście zadziałały probiotyki, konie zaczęły się wypróżniać bardzo ładnie i bardzo regularnie, perystaltyka wróciła. I co ważne, no, te objawy bólowe nie powodowały tego, że konie się tarzały, co mogło prowadzić do skrętu jelit.
Czyli mamy kolejne doświadczenie, że nie tylko działanie długoterminowe, profilaktyczne, ale również i doraźne też jest skuteczne przy podawaniu probioemów.
Absolutnie, absolutnie przy jakichkolwiek problemach gastralnych, kiedy obserwujemy, że koń może zjeść coś, co jest dla niego niekorzystne, gdzie podejrzewamy, że mogą nastąpić potem ciężkie objawy kolkowe, natychmiast podajemy te probiotyki w dużej uderzeniowej dawce. I jeżeli one bardzo, koń bardzo ładnie je przyswoi, a one zadziałają w ten sposób, że perystaltykę przyspieszą.
No to cieszymy się, że działa, że pomaga. Pozdrawiamy, jeszcze raz gratulujemy Wielkiej Wrocławskiej.
Dziękuję bardzo.